Pytok, wiersz po śląsku czyta Johanka. Na osiedlu w Bykowinie mieszko jeden taki synek, co je mały i nie czyto, za to się dur w kółko pyto. Kaj początek jest na kulce? Czemu się kluc kręci w dziurce? Na co są w roladzie nici? Z czego się karbitka świci? Coch ją widział u starzika, jak my rozszli do chlewika? Czymu kibic nosi szalik, kej na karku mo medalik? Czymu w biksie siedzą śledzie i nie jeżdżą na rolerze? Wiela włosów jest na gowie? Fto mi na to dziś odpowie? Wiela knefli mo nasz farosz? Jo chca wiedzieć i to zaraz. Starzyk szukał odpowiedzi, cały czas przy piecu siedzi, kurzy fajka, kombinuje. Już ci godom, obiecuje. Starka też trochę myślała, dała pokój, osiwiała. Tacie łeb spuchnął jak bania skuli ciągłego pytania. Nic nie godo, gową kiwo, wziął trzy złote, poszoł na piwo. Matka zaś powiedziała tak: zaroz mie sam trafi szlak. Abo zaroz po niedzieli jasny pieron wymie szczeli. Nerwica mnie jakoś chyci i naszczylą mu po życi. Jak powiedziała, tak zrobiła i pytania zakończyła.